Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej praktyce księżycowej. Tym razem czeka nas pełnia. Pełnia 30 listopada, ostatniego dnia listopada, to chyba Andrzejki w ogóle, <laughs> więc będzie podwójnie święto.
Poczekaj, dobra, dobra, a poczekaj, to Łąka wysłała tak, bo ja zadam pytanie.
30 listopada, godzina 10:32 przed południem.
Chłop i wygrała, tak? To powiedziała.
I przygotowałam jak zwykle praktykę na ten dzień.
No, więc Łąka wzięła Izraela i wysłała Izraela tak?
To jest świat górny, krąg dziewiąty, afirmacja do tej praktyki.
Czyli nie na bramkę.
Czuję wewnętrzną stabilność i równowagę. Z łatwością rozpoznaję, które myśli i uczucia należą do mnie.
No,
Potrafię ze spokojem i stanowczością dbać o granice swoje i innych osób.
mhm. No,
Więc piękna afirmacja, piękna praktyka, miła, sympatyczna, niezbyt ciężka.
okej.
Zapraszam.
A, dobra, dobra, rozumiem. A u nas, dobra, no rozumiem, a u nas się nie da podpisać, tak?
Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka.
Dobra, a dopiero po kontroli ma podpisać. No dobra,
Lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry. I teraz patrzymy w dal. I teraz mamy ćwiczenie świat górny, krąg drugi, początek.
no rozumiem, rozumiem.
Moje decyzje są zgodne ze mną i z moim sercem. Witam nowe ze spokojem i radością. Wszystko, co do mnie przychodzi, jest wybrane przeze mnie i mi służy.
No, no, no.
W tej pozycji, w której jesteśmy,
Mhm, mhm, mhm.
ściągamy łopatki, masujemy węzły chłonne pod pachami, masujemy biust od dołu, masujemy mostek, gdzie grasica, szyję, gdzie tarczyca, twarz i głowę, gdzie przysadka i szyszynka, do pączka kwiatowego nad głową.
No dobra, to pogadamy. No, no, no. Mhm.
Ugięte lekko łokcie, maksymalnie do tyłu, wyprostowany odcinek piersiowy kręgosłupa.
No dobra, no rozumiem. Dobra, ale i tak przynajmniej w tym temacie się to wszędzie.
Broda troszkę do góry, patrzymy w dal. I w tej pozycji z wspięciem na palce robimy wdech, wspięcie na palce, biodra maksymalnie do tyłu kierujemy.
No dobra, najwyżej będę najwyżej to Dobra,
Z wydechem opadamy na całe stopy, biodra kierujemy maksymalnie do przodu, napinając mięśnie pośladków, mięśnie na miednicy i dolne mięśnie brzucha.
dobra, no, no,
I schodzą ręce, masując nasze ciało tą samą drogą.
no, no.
I wdech, i wydech.
Mhm, pewnie tak, nie? No, pewnie tak. No, no,
I jeszcze raz ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową.
no, no, no,
Wspięcie na palce z wdechem, pupa do góry, z wydechem opad na całe stopy, biodra maksymalnie do przodu i wracają ręce tą samą drogą.
mhm, mhm,
I jeszcze raz.
Mhm. No. Pytajcie w Katarzyny, czy wskasowała tam swojemu mężowi, czy co?
Wdech i wydech.
No, ja wiem, że pogoniła, ale czy to nie znaczy, że w środę będzie musiała to po kolei opowiadać wszystkiego?
I kręg. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal.
Czy biuro pani kiedyś?
Świat średni, krąg czwarty. Młodsze pokolenie. Wewnętrzna radość inaczej. Z łatwością znajduję wspólny język z osobami młodszymi ode mnie. Dziećmi, rodzeństwem, znajomymi.
O,
Otaczam ich czułą opieką i zrozumieniem.
dobrze. Okej, dobra, to słuchajcie, to sprawdźcie i to kolegowi i się dzwonimy i pogadamy na ten temat.
I teraz z pozycji wyjściowej noga po skosie do przodu na palce.
No, no.
Z wdechem. Kopniak, z wydechem. Opad nogi z powrotem i powrót do pozycji wyjściowej. Wciągnij troszeczkę brzuch, wyprostuj odcinek lędźwiowy kręgosłupa.
A ja to przejdę najwyżej, nie wiem, przyjadę do biura wtedy, najwyżej mi się to przechodzić,
Wdech, wydech i druga noga to samo.
To zobaczymy się.
Po skosie do przodu noga na palce, z wdechem kopniak, z wydechem opad i powrót do pozycji wyjściowej.
No.
Wdech i wydech.
Mhm.
I noga.
Mhm.
I powrót.
Mhm. Mhm. Mhm.
Noga. Powrót. I noga.
No tak. Ale w sumie też nie wiemy, ale na kogo to jest wydanie?
I powrót.
Bo wiesz, jak to jest wydanie na pracownika, to to nie jest powiązane?
I noga.
Nie? Nie jest.
Kopniak. I powrót.
Okej. No.
I będziemy przechodzić do świata dolnego ze świata średniego.
Nie, to powiązane czasem? Bo nie wiem, wydajemy pracownikowi na przykład
Zrób sobie miejsce przed sobą na macie, na kocu. Przechodzimy ze świata średniego, to już mówiłam, ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową.
to firmy pracownika. A wy nie macie takiego przypadku?
Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy jednym takim dalekim susem, trochę z przesunięciem do przodu.
A to ma tam
Środek ciężkości trochę do przodu. Wyciągamy kręgosłup. Głowa wyciągnięta do przodu, broda do góry, patrzymy przed siebie.
No.
Luz w lędźwiach, siodełko w lędźwiach, luźny brzuch.
Dobra.
To jest pozycja wyjściowa świata dolnego.
Rozumiem, rozumiem. Tak, dobra. No, Okej.
Świat dolny, krąg szósty.
No to dobra, myślę, że
Ochrona. Ochraniam życie członków swojej rodziny i swoje własne.
załatwi normalnie. Tak to nie
Posiadam moc zapewnienia sobie i moim bliskim opieki, bezpieczeństwa i obfitości.
Mhm.
Jedno z moich ukochanych ćwiczeń.
Mhm.
Kładziemy przedramiona na podłodze.
Dobra, to w sumie to lecimy wtedy
Obracamy tak, żeby zrobić pączek. I teraz biodra zostają tutaj, gdzie są, tylko schodzi klatka piersiowa i ręce. Połóż się tak, żeby klatka piersiowa leżała na podłodze, a głowa miała ruchomość.
A co tam robimy? No, to zimne na brak. To zimne na brak.
Jeśli wszystko masz dobrze z odcinkiem szyjnym kręgosłupa, oprzyj brodę o podłogę.
Dobra, to
Jeśli masz problem z szyją, połóż policzek na podłodze, bokiem twarz.
no.
I oddychaj.
Może byśmy albo założyli jakiegoś takiego, kurde, odbiorcę, tak?
Ta pozycja powinna być wygodna.
Dobra, to przeładowanie. Dobra, no dobra.
Pamiętaj o tym, że klatka piersiowa ma leżeć na ziemi. Może musisz do tego się odsunąć jeszcze bardziej do przodu.
Dobra, to nie dobra. Mhm.
To też jest dobrze. Wystarczy, że biodra będą odrobinę uniesione ponad ziemię.
No.
I zostań, oddychaj. Oddychaj brzuchem. Poczuj uziemienie. I teraz powrót do pozycji wyjściowej.
Mhm.
Wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. I znowu przedramiona na ziemię, obracamy, żeby zrobić pączek.
Mhm. Mhm.
I klatka piersiowa schodzi na podłogę. I zostań, oddychaj.
Mhm. Mhm.
I przejście do pozycji wyjściowej. Wyrównaj pozycję wyjściową. Wdech i wydech.
No dobrze, a tak tam nie jest?
Ręce, pączek i ostatni raz schodzimy na klatkę piersiową.
Tam były te wyspy
Oddychaj swobodnie.
Ja muszę to zerknąć dobra.
Spróbuj oddychać brzuchem. Rozluźnij brzuch. I powrót do pozycji wyjściowej. Wyciągnij się ostatni raz, wdech i wydech.
Mhm.
I teraz połącz ze sobą kolana, podkul kość ogonową pod siebie i przejdź do pozycji dziecka na 3 długie wdechy i wydechy, kierując uwagę i oddech w lędźwia.
No, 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 na pewno.
Będzie takie, no jak będzie, no to będzie takie. Dobra, okej. Dobra, to zobaczymy. Okej, dobra. No to narka.
I powolutku, krąg po kręgu, podnosimy się do góry, do pozycji skały, do pozycji siadu klęcznego. Głowa na samym końcu. Wdech, wydech i idziemy do świata górnego. Pozycja wyjściowa świata górnego. Znowu stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka. Lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat górny, krąg trzeci, wiedza. Wiedza, którą zdobywam, jest mi potrzebna i służy mojemu rozwojowi. Wszelka informacja, która jest mi niezbędna, trafia do mnie z łatwością w przypływie natchnienia i radości. W tej pozycji, w której jesteśmy, będziemy przenosić ciężar ciała na jedną nogę, stajemy na jednej nodze, kolana sklejamy na tej samej wysokości, stopa jest zadarta flex. I w tej pozycji z wdechem wspinamy się na palce, kierujemy biodra do tyłu, pupę do góry. Z wydechem opadamy na całą stopę, odstawiamy nogę, biodra przenosimy maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. I druga noga to samo. Kolana razem sklejone, stopa flex. Z wdechem biodra do tyłu, wspinamy się na palce. Z wydechem opad na całą stopę. Odstawiamy nogę, biodra do przodu, wdech i wydech. I jeszcze pierwsza noga. Odstawienie biodra do przodu. Druga noga. Odstawienie biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. Noga. I ostatni raz na jedną i na drugą stronę.
I przechodzimy do świata średniego. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu. Broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg szósty, relacje. Bez trudu i z radością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Wierzę w siebie, promienieję optymizmem i przyjaznym nastawieniem. Łączymy ze sobą stopy z tyłu. Ściągamy jedną łopatkę, masujemy jedną pachę. Pod biustem po mostku na kark. Skręt odrobinę w stronę tej uniesionej ręki i taki skłon trochę do tyłu, trochę do boku, gdzie otwierając klatkę piersiową patrzymy w niebo pod łokciem. Oddychaj. I powrót. Odkręcenie, wraca ręka. Rozstawiamy stopy. Wdech i wydech. I łączymy znowu stopy. I druga ręka to samo. Ściągamy łopatkę, masujemy pachę pod biustem po mostku na kark. Skręt i skłon. Otwieramy klatkę piersiową, patrzymy w niebo pod łokciem. Oddychamy. I góra. Odkręcenie. Powrót. Rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Nogi. Pierwsza ręka. Skręt, skłon. Góra. Odkręcenie. Rozstawienie stóp. Stopy, druga ręka. Skręt, skłon. Góra, odkręcenie, powrót. Rozstawienie nóg. Wdech i wydech. I ostatni raz na jedną i drugą stronę. Łączymy stopy. Ciągniemy rękę. Skręt, skłon.
Góra. Rozstawienie stóp. I ostatni raz stopy, ręka, skręt, skłon. Góra. Rozstawienie stóp. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Ja się może teraz tak ustawię tutaj przodem. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy do przodu, do opadu. Środek ciężkości do przodu, wyciągnij brodę. Nie opieraj jej na dłoniach, patrzymy przed siebie. Luz w lędźwiach, luz w brzuchu. Świat dolny, krąg trzeci, słowa. Otrzymywane przeze mnie wiadomości przyjmuję ze spokojem i rozwagą. Potrafię zachować obiektywizm w ich ocenie. Słowa, które wypowiadam, są pełne prawdy, miłości i magii, uzdrawiania ludzi oraz sytuacji. W tej pozycji, w której jesteśmy, wystawiamy prostą nogę do boku, cała stopa na ziemi, kąt prosty między stopą a nogą. Zostań w wychyleniu do przodu, broda do przodu, patrzysz przed siebie. Oddychaj. Obróć nogi. Wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. I druga noga to samo, prosto do boku. I powrót. I pierwsza noga. Powrót. Wdech, wydech i druga noga. I powrót. Jeszcze po razie na każdą stronę. Noga. Powrót.
I noga. I powrót. Złącz ze sobą kolana, podkul kość ogonową, zaokrąglij plecy i przejdź do pozycji dziecka na 3 długie wdechy i wydechy ze skierowaniem uwagi i oddechu w lędźwiach. Jeśli jesteś już gotowa, powolutku zaokrąglij plecy i przejdź do siadu klęcznego, do pozycji skały. Głowa podnosi się na samym końcu. Wdech i wydech. I ostatnie ćwiczenie mamy w staniu. Ćwiczenie nazywa się granice. Jest o spokoju ducha. <laughs> Pozycja wyjściowa świata górnego. Lekko ugięte kolana, nadgarstki do nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry. Świat górny, krąg dziewiąty. Czuję wewnętrzną stabilność i równowagę. Z łatwością rozpoznaję, które myśli i uczucia należą do mnie. Potrafię ze spokojem i stanowczością dbać o granice swoje i innych osób. W tej pozycji ze zgiętymi lekko kolanami robimy skłon do przodu, broda ciągnie przed siebie, patrzymy przed siebie. I w tej pozycji przy zgiętych dalej kolanach biodra do góry z wspięciem na palce i z wydechem opad na całe stopy. Podnosimy się do góry, biodra przenosimy maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. I skłon. I biodra do góry z wdechem. Z wydechem opad na całe stopy i podnosimy się do góry, biodra do przodu. I jeszcze skłon. I ostatni raz skłon. Puść ręce, zrób głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech i wydech.
Dziękuję Wam bardzo za tą praktykę. Z tego co pamiętam, to w poprzednią pełnię była ta sama praktyka. Czasem tak jest, że się powtarza. Mam nadzieję, że jest dla Was ona miła, że się Wam podoba. To jest mój zestaw rodowy, który bardzo lubię. I cudnego czasu pełni Wam życzę.